Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Każdego Ciebie, jeżeli urodziłeś się 25 dnia miesiąca. Jest to przekaz na kolejne 30 dni dla każdego Ciebie. Jeśli dziś, 25 września, obchodzisz swoje święto, oczywiście życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Spełniaj swoje marzenia, bądź zdrowy, bądź zdrowa. Realizuj się, twórz swoje wspaniałe rzeczy, kochaj siebie, otwórz się na to, co w Tobie drzemie, znajdź w sobie hobby, potencjał, może który gdzieś jest w Tobie, a jeszcze go nie odkryłeś. Pamiętaj, zawsze jest czas na to, niezależnie od wieku. Realizuj się, spełniaj się, stawiaj śmiało do przodu kroki, rozważnie oczywiście, idź do przodu. Kochani, dla Was przekaz, ale również dla wszystkich osób, które urodziły się 25 dnia każdego miesiąca. Więc na 30 kolejnych dni, czyli do 24 października i mamy energię główną, runę Raido. Kochani, będzie Wam towarzyszył ruch, podróże przez ten czas, być może gdzieś będziecie wyjeżdżać, będzie Was pchało do przodu, będzie bardzo taka pchająca, nadająca, tak, takiego pędu energia, która mówi o rozwoju, o wzroście, ale też o otwartości na pewne rzeczy. Będzie wyrywała z marazmu, z zastoju, będzie pchała. Jeżeli chcecie zrobić jakiś odważny krok w swoim życiu, to jest bardzo dobra energia, bo będzie pchało. Jeżeli zastanawialiście się nad czymś, analizowaliście pewne rzeczy, nie byliście pewni, to bardzo dobra energia, aby się na coś zdecydować, tak? Kochani, runa Raido jest też runą zmiany, mówi o sprawiedliwości, zapewnia bezpieczeństwo, ale też sukces i obfitość. I z przełożenia jest runa Jera, która też mówi o obfitości, o zadowoleniu, o osiągnięciu jakiejś obfitości w postaci finansów, w postaci rzeczy, w postaci jakiejś obfitości też duchowej i przejściu, osiągnięciu jakiegoś zysku, takiego może wzrostu też, tak, zadowolenia. Ważna też tutaj energie, które będą pomagać w sprawach biznesu, więc jeżeli chcesz rozwijać firmę, podejmować właśnie decyzję o rozpoczęciu działalności gospodarczej. Jak najbardziej bardzo dobry czas do osiągnięcia właśnie zamierzonych celów. Karty pobudzają do życia, nakazują postawić krok do przodu, nie bać się, zaufać, ruszyć do przodu. Oczywiście wcześniej to wszystko analizując. Może dla niektórych, kochani, zmiana pracy, może przeprowadzka. Pamiętajcie, że te postawienie kroku do przodu, te pójście do przodu, może otrzymasz awans tylko dlatego, że otrzymasz awans wtedy, kiedy będziesz będziesz miał jakby potrzebę i będzie jakby ten awans będzie zależny od tego, czy będziesz podnosił swoje kwalifikacje, czy nie. Więc warto rozpocząć te nowe, dokształcić się, doszkolić i wtedy masz szansę właśnie na osiągnięcie dodatkowych pieniążków, awansu, nauczenia się też nowych rzeczy, które będziesz też dzielił z innymi. Kochani, na pewno wskazówka taka, żeby ruszyć naprzód, żeby coś w swoim życiu zmienić, a poprzez właśnie bycie w tym marazmie, smutku, nie będziecie widzieli szans pojawiających się, zatracicie swoją szansę na tą obfitość, na zadowolenie i nie skorzystacie z tej energii, która naprawdę może przynieść dużą zmianę w waszym życiu. Może przynieść nowe doznania, nowe wrażenia. Ta zmiana jest tak naprawdę nieuchronna, kochani. Należałoby się na to zdecydować, odważyć, bo przyjdzie obfitość, tak? Przyjdzie przełom. Ważne, żeby nie poddać się stagnacji, bo przyjdzie spokój, przyjdzie odpoczynek, obfitość z tego, jeżeli się zdecydujesz i pójdziesz do przodu. Oczekuj szczęśliwego rozwiązania sytuacji. Jeżeli będziesz cierpliwy, będziesz stawiał kroki naprzód, będziesz szedł odważnie po swoje, nie będziesz żył tym przeszłością, no to przyjdzie zadowolenie, przyjdzie obfitość, czy to w rozwoju duchowym, w jakimś samodoskonaleniu, czy też finansowym, kochani, bo warto ruszyć do przodu, bo w finansach Ehwaz, a to no, zyski, korzystne zmiany, takie rozsądne zarządzanie budżetem, które będzie prowadziło do wzrostu zasobów, korzystne zmiany, dobrze prosperująca spółka, też zyskowne umowy, będzie szansa zawrzeć takie, więc jeżeli się zdecydujesz, pójdziesz o krok do przodu, zdecydujesz się wejść w nowe, no to czeka Cię zadowolenie, obfitość finansowa. No i tutaj też mówi karta obfitości, jakby nie było.
Więc jeżeli spółka jakaś rodzinna, coś, no to fajne, fajne właśnie zyskowne umowy, kontrakty, które przyniosą obfitość, zadowolenie, powiększenie zasobów. Ważne jest, żeby się nie bać, żeby iść do przodu, żeby korzystać z tego, co stawia przed nami los. Te zmiany są nieuchronne, żeby pójść do przodu, żeby zrobić coś więcej, żeby doświadczyć więcej rzeczy, żeby osiągnąć tą obfitość, to należałoby ruszyć do przodu. W pracy, kochani, Ansus, a więc powodzenie, dobry patronat, więc jakby nie było, jeśli chodzi o sferę zawodową, jest tu super. Może awans, właśnie tak jak mówiłam, może będzie no, oferta podnoszenia tych kwalifikacji, jakieś szkolenia, czy w własnym zakresie, ale jakby tutaj ten awans też jakby poprzez to, tak jak powiedziałam, podwyższanie swoich kwalifikacji, szansa na wyższe uposażenie, na awans. Ansus mówi tutaj o pracy, którą wykonuje się z pasją. Być może będziesz gdzieś coś wykładał, może jesteś nauczycielem, albo twoja praca właśnie też powiązana jest z firmą szkoleniową. Tutaj jakby naprawdę powodzenie. Jeżeli szukasz pracy, no to jeżeli będziesz rozsądnie postępował, będziesz robił kroki naprzód, skorzystasz z tej energii, no to szansa na znalezienie pracy. Tutaj runy będą uwalniały od lęków. Tu runa Ansus pomoże, bo doda odwagi, więc warto iść śmiało, warto zrobić krok naprzód w kierunku szukania tego zatrudnienia, bo jest szansa i to się skończy powodzeniem. Więc ważne też, żeby się otworzyć na rozmowę, żeby być przygotowanym na tą rozmowę też kwalifikacyjną, jak pójdziecie do pracodawcy. Tu Ansus mówi, że to będzie ważne, żeby też jakby zwrócić na to uwagę. Ale szansa jest, powodzenie i też szansa dla tych, co pracują, na wyższą wynagrodzenie, na awans i szansa na pracę, która będzie sprawiała przyjemność, a przy tym będzie przynosiła obfitość, zadowolenie, zyski. Kochani, w relacjach mamy Isa w partnerstwie, więc dla niektórych Jeżeli tak naprawdę zrobisz ważny krok do przodu, zamkniesz jakąś trudną relację. Isa tu mówi o takim odcięciu się od tego, co trudne, mówi o wyciszeniu i żeby móc rozpocząć i zrobić ten krok do przodu w relacji, w partnerstwie, gdzieś małżeństwie, żeby się odciąć od tego, co złe, co trudne, to no, należałoby kategorycznie odciąć się od tych rzeczy. Szansa na zatrzymanie, na skupienie się, na zniszczenie doświadczeń destrukcyjnych i na zaczęcie i początek takiego prawdziwego życia. Ważne, żeby nie odgradzać się całkowicie od otoczenia, tylko zatrzymać się na ten czas, tak? Na czas, który powoli przejść, też pozwoli przejść tym, którzy będą się samorealizować na wyższy poziom świadomości, bo poprzez skupienie się, zastanowienie się nad sobą będziesz wzrastał. Jest to taki moment odważnego, rozważnego niepodejmowania działań, tak? Bo coś będzie wzrastało w Was w środku, coś będzie to czas przygotowania do życia. Być może właśnie będziesz zamykał relacje, odcinał i to będzie taki czas przygotowania się do samotnego życia po rozwodzie dla niektórych. Jeżeli jeszcze jesteś w takiej relacji, zastanawiasz się, to warto zrobić ten ważny krok do przodu, żeby odciąć to, co nie pasuje, co jest niezdrowe i zrobić miejsce i przygotować się na nową miłość, kochani, na nową przyjaźń. Może będziecie właśnie kogoś odcinać i decydować, że dalej idziecie sami. W zdrówku, kochani, Berkano, zmiany na lepsze, jeżeli była choroba, warto zwrócić uwagę na sprawy kobiece i na piersi. To taka wskazóweczka od run. Kochani, ogólnie energie bardzo dobre, mówiące o obfitości, o pozamykaniu pewnych rzeczy, odcięciu się od tego, co nie służy, o porzuceniu starych przyzwyczajeń, niepostępowania schematycznie. Potrzebna jest zmiana. Rajdo będzie tutaj pomagała, będzie zapewniała bezpieczeństwo. Jera przyniesie obfitość, zadowolenie, niezależnie jakiej sfery życia to dotyczy. W finansach na pewno, jeśli chodzi o pracę zawodową, rewelacyjnie. Przyjdzie spokój, przyjdzie odpoczynek, będzie obfitość. Ważne, żeby być cierpliwym, a przyjdzie to zadowolenie. W relacjach, jeżeli faktycznie jesteście w jakimś trudnym czasie, to należy to odciąć, zrobić ten krok, żeby móc wyciszyć się przez ten czas.
Zająć się sobą, swoją samorealizacją, żeby móc wejść w nowe i żeby też korzystać z tej obfitości, tego spokoju, tego zadowolenia z samego siebie. I tu karty mówią o tym, że jest ta siła, jest ta energia, tylko warto z tego skorzystać. Jeżeli skorzystasz, no to karty są przecudne dla Was. Zobaczymy, co opiekuńcze karty. Spokój. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. No właśnie, zapanuj nad chaosem. Zostaw to, co już nie służy. Poodcinaj. Popracuj nad sobą. Zastanów się, co dalej, a przyjdzie obfitość, przyjdzie zadowolenie, ale należałoby skorzystać z energii i zrobić krok do przodu. Nie pozostawać w tej rutynie, nie pozostawać w tym marazmie, w smutku, tylko zrozumieć, zaakceptować, popracować nad sobą, bo to jest ten czas takiego zatrzymania, nie wchodzenia w nowe, a raczej kończenia i zamykania, żeby właśnie przygotować się do nowego etapu, wejścia w nowe. Kochani, taki jest przekaz dla Was. Jeszcze zobaczymy, co aniołki. Proś, a będzie Ci dane. Pamiętaj o pozytywnym myśleniu. Proś anioły o wsparcie, wszechświat. Pozytywnie myśl, wyjdź z tego marazmu, smutku. Negatywne myśli przyciągają negatywne, pozytywne, pozytywne, więc nastaw się i proś, myśl pozytywnie, a wszystko ma szansę się zrealizować. Podpowiedzi, kochani, anielskie. Zadaj sobie pytanie, a ja wyciągnę podpowiedź. Podpowiedź numer 1. Wybierz nowy kierunek. No proszę. I podpowiedź numer 2 na zadane przez Ciebie pytanie. Pomocni ludzie. I podpowiedź numer 3 na zadane przez Ciebie pytanie. Spytaj swoje anioły. No właśnie, patrzcie. Warto poprosić, a będzie dane i zapytać, może przyjdą jakieś podpowiedzi. Skupcie się, kochani, wyciszcie. Kochani, wszystkiego dobrego, przepięknego czasu dla Was. Skorzystajcie z tej energii, podejmujcie działania, aby podokańczać to, co Wam nie służy, żeby inwestować, szukać pracy, bo to bardzo dobry czas na znalezienie tej pracy, ale też czas na awanse, zaszczyty, obfitość finansową przede wszystkim. Tutaj karty mówią o tej obfitości i zadowoleniu, jeżeli skorzystacie z energii i do przodu pójdziecie zdecydowanie. Jeśli chodzi o relacje, to kochani, bądźcie cierpliwi, nie wszystko od razu, wyciszcie się, Wyspokójcie umysł, zastanówcie się, co chcecie dalej, ale dostosujcie się najpierw do sytuacji, odetnijcie to, co złe, trudne, a na nowe przyjdzie pora po okresie przygotowania do nowego etapu. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.